Radio Civitas Christiana, Aleksandra Bilicka i ze mną dzisiaj członkowie redakcji Kwartalnika Społeczeństwo Kamil Sulej i Piotr Sutowicz.
Witamy, szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Porozmawiamy dzisiaj o czwartym numerze Kwartalnika Społeczeństwo, który nosi tytuł Polaryzacja tożsamości społeczeństwa. Proszę powiedzieć, skąd pomysł na podjęcie takiego tematu? Dlaczego tematyka właśnie polaryzacji tożsamości jest współcześnie ważna?
No skoro te wymowne spojrzenia, to zacznę rzeczywiście. Bo tytuł tak początkowo, jeśli się na niego spojrzy, to brzmi absurdalnie nawet wręcz, skoro polaryzacja.
Tak, naczelny nawet używa tego określenia, że jest tam błąd logiczny, a później tłumaczy, dlaczego tak jest.
Tak jest. Generalnie jest to już w artykule wstępnym objaśnione. Natomiast generalnie skupiamy się, czy redakcja i autorzy trochę odpowiadają na pytanie o stan społeczeństwa, o stan napięć, o tym, jakie te napięcia są, skąd są, jaki jest stan takiej rzeczywistości społecznej i jak społeczeństwo się polaryzuje w pełnym sporze, który się odbywa. Tych tekstów jest dużo, spoglądają na to z różnych punktów widzenia. Żeby zachęcić do czytania, odpowiem krótko, obraz, który się z tego wyłania, jest niepokojący. To widać gołym okiem, ale tutaj mamy do czynienia z refleksją naukową wokół tego zagadnienia. Te kluczowe problemy w poszczególnych zresztą tych pracach naukowych są omawiane i tutaj może jakoś tak pokrótce byśmy się tylko nimi zajęli, żeby zachęcić, a nie zniszczyć tematu.
Tak, oczywiście. Myślę, że też warto wspomnieć o tym, że jeśli chodzi o polaryzację, to o czym tutaj pan Piotr powiedział, to zwracać należy również uwagę, że w naszym piśmie chcemy pokazać, jakie jest źródło zrozumienia tej polaryzacji społeczeństwa, ale też jaka jest podstawa, to znaczy tam jest też odniesienie do godności człowieka i natury człowieka, która w pewien sposób stabilizuje tę strukturę. Ale rzeczywiście numer ma dużo interesujących tekstów, które dotyczą różnych aspektów życia społecznego i myślę, że w pewien sposób tą polaryzację pozwalają nam zrozumieć.
No to może tak pokrótce, z jakich punktów widzenia i na jakie aspekty autorzy zwrócili uwagę właśnie tej tożsamości?
Mi najbardziej jakoś tutaj tak, te teksty, które ja bym szczególnie polecił, to są teksty z autorstwa chociażby księdza Piotra Pawła Bortkiewicza, Zagadnienia tożsamości chrześcijańskiej społeczeństwa. On tam pokazuje świetne znaczenie i rozumienie laicyzacji i sekularyzacji, odnosząc się do współczesności, pokazując również zagrożenia, ale również naszą odpowiedzialność jako świeckich, jako osób, które idąc też za świętym Janem Pawłem II mają obowiązek świadczenia pewnego świadectwa jako uczniów Chrystusa, to znaczy, że pokazuje, że sekularyzacja była w Polsce i w Kościele w Polsce, ale naszym obowiązkiem jest to, aby podejmować wyzwanie w stosunku do niej i żeby z tym zjawiskiem walczyć. On też pokazuje różne elementy, które moim zdaniem są ciekawe i które w pewien sposób się do tego odnoszą. Z tego względu, że na przykład mówi o tym, iż na sekularyzację składają się między innymi upadek wierzeń i praktyk religijnych, prywatyzacja religii i wyzwolenie od instytucji od norm religijnych, czyli są to zjawiska, które istniały już w historii Kościoła, ale w dalszym ciągu są aktualne i w dalszym ciągu w tym samym schemacie, modelu uderzają w Kościół.
Panie Piotrze, jaki artykuł? Nie możemy oczywiście wszystkiego zdradzić, żeby zachęcić.
Tak. Nie chcemy. Możemy wszystko, nie chcemy. Ja bym się skupił też tutaj na problemie, to znaczy mnie zafrapował ten problem języka jako pewnej, tak, jako osi sporu i zachęcam do tego czytania, bo do refleksji nawet nad tym zagadnieniem.
Komunikacja, no świetny tekst, tak.
Artykuł też służy tylko rozpoznaniu tego problemu, bo tu mamy kiedyś niektórzy, była bodajże wiedeńska szkoła filozoficzna, która mówiła, że jak się dogadamy, ustalimy pojęcia, to się dogadamy w ogóle. A tu widzimy, jak rozeszła się nasza komunikacja na poziomie językowym i ile jest w tym względzie do naprawienia. Mnie to intryguje właśnie, zarówno od strony mediów, jak i od strony takiej naszej relacji między sobą. Więc zwróciłbym na to uwagę, że nie możemy się dogadać, bo mamy problem z językiem. Tam jest i o fake newsach, i o całej tej rzeczywistości medialnej, a po prostu zachęcam do przemedytowania tego problemu.
Tak. Ja też bym zwrócił uwagę na tekst osoby, która debiutuje na łamach kwartalnika, mianowicie pana Marcina Kawko, z tego względu, że on opisuje swoje spotkanie w Asyżu z papieżem Franciszkiem w ramach projektu Ekonomia Franciszka i odnosi się do pewnego projektu społecznego, który papież Franciszek chciał zaproponować, ale do projektu, w którym udział biorą przedstawiciele z różnych kontynentów, z różnych państw i którego źródłem jest właśnie zwrócenie uwagi na dobro wspólne, ale w kontekście nauczania społecznego. Zwrócenie uwagi również na kwestie ekologiczne, gospodarcze, więc Marcin Kawko, który byłem podczas tego spotkania, dość precyzyjnie opisuje to wydarzenie i osoby, które się tym interesują, myślę, że z przyjemnością mogą sięgnąć po ten tekst, aby się właśnie więcej na ten temat dowiedzieć.
Bardzo się to wpisuje też w katolicką naukę społeczną.
Tak, jest to integralne właśnie, więc tutaj też tych, którzy katolicką nauką społeczną się zajmują, ale szczególnie kwestiami społecznymi, bo ten projekt odnosi się do kwestii ekonomicznych. Myślę, że wiele wskazówek w tym tekście będą mogli odnaleźć.
Świetnie. Ale
Ja w ogóle chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz, która nam tu umyka, pomijając same artykuły. Mimo że jesteśmy kwartalnikiem, mimo że mówimy o numerze czwartym, ostatnim jaki się ukazał, ale do tej pory, ale czwartym zeszłorocznym, to pragnę zwrócić uwagę, że udało się redakcji wypracować model bycia pismem aktualnym w kontekście katolickiej nauki społecznej. Nie jest to pismo aż tak wyobcowane z rzeczywistości, która nas otacza, jak niektóre, nie chcę krytykować, niektóre pisma, które zdają się być zupełnie eschatologicznymi. Myślimy i mówimy o tym, co się dzieje tu i teraz. Problem polaryzacji, który obserwujemy, też, kiedy pamiętam w redakcji o tym mówiliśmy, wyniknął z obserwacji rzeczywistości ziemskich. Na przykład z tych masowych protestów 2 lata temu do tyłu. Próbowaliśmy ogarnąć to zjawisko. Jakby można było z punktu widzenia, jak pani redaktor mówi, katolickiej nauki społecznej na to spojrzeć. Żeby to instrumentarium maksymalnie użyć do analizy tego, co się dzieje wokół nas.
To jest bardzo ważne. Jeszcze przepraszam, panie redaktor, dodam, że na przykład w tym kontekście, o czym mówi pan Piotr, opublikowaliśmy tekst w języku włoskim biskupa Mario Toso, który opisuje patrzenie na wojnę właśnie z perspektywy społecznej nauki Kościoła, więc te tematy są aktualne. No i myślę, że czytelnicy właśnie będą mogli na łamach naszego pisma znaleźć odpowiedzi na kwestie, które nas nurtują, no bo rozmawiamy o fake newsach, o których teraz w pewien sposób cały czas w opinii publicznej dyskutujemy. Mówimy o tożsamości kulturowej i o kwestii sekularyzacji, która nas dotyka szczególnie w kontekście ataku na świętego Jana Pawła II, więc nasze pismo moim zdaniem wpisuje się w taki też kontekst debaty publicznej, która jest prowadzona obecnie.
Czy też pytamy o tożsamość Polaków jako takich. To też jest ważny tekst.
To prawda.
No, bo to wszystko, tych problemów jest strasznie dużo i one oczywiście wykraczają poza ramy pisma, ale przynajmniej te kluczowe momenty próbujemy uchwycić.
Tak, no właściwie teraz obserwujemy już od ładnych paru lat, że jakikolwiek temat społeczeństwo, przynajmniej polskie, zupełnie dzieli. Robią się dwa obozy. Czy to była kwestia aborcji przy strajkach kobiet, czy kwestia szczepionek, czy właśnie teraz Jana Pawła II. To robią się dwa obozy i to no, jest taki ciekawy i trudny, myślę, społecznie problem.
Co najmniej dwa, to jest problem taki, który niekiedy się opisuje go jako problem trybalizacji, czyli ponownego plemienienia społeczeństwa, bo co najmniej dwa, no to tu mamy, kiedy jeszcze dwa to jest, mamy wielkie narracje jakieś, ale mamy do czynienia, bo to jest tylko taki efekt końcowy, mamy do czynienia z takim rozatomizowaniem się społeczeństwa na zupełnie niezależne od siebie małe grupki, które funkcjonują wewnętrznie. Widzimy to w sieciach społecznościowych. One ze sobą, to a propos języka, one ze sobą nie mogą znaleźć nici porozumienia, bo nic ich nie łączy. Kiedy czytałem, tego nie mogliśmy uchwycić w piśmie tych wydarzeń ostatnich, związanych z nagonką na Jana Pawła II. No, o tym nie wiedzieliśmy, tworząc numer. Jest sondaż przeprowadzony, co tam pytani sądzą o tym, czy ukrywał, czy nie ukrywał, pomijając absurd, czyli w sondażu pyta się o wiarę kogoś, tak, czy wierzy w to, czy nie wierzy, a nie o prawdę, to jednak znakomita część odpowiada, nie mam zdania. Co to znaczy, że tych plemion jest rzeczywiście więcej.
Ale to też w kontekście właśnie też tożsamości kulturowej i narodowej pokazuje pewną obojętność na rzeczy ważne, no i nieinteresowanie się czymś, z czego powinniśmy czerpać.
Tak.
Coś, co stanowi trzon i pewien kręgosłup moralny Polaków. Więc dlatego jest to atak skierowany w najbardziej wrażliwe punkty, które są dla Polaków istotne i ważne.
Wróćmy jeszcze do kwartalnika, bo chciałam zapytać o ten wątek Italii, który się pojawia i przewija w całym numerze.
Bo rozmawiamy w zimnej Warszawie, a pani redaktor chce ciepłej
Proszę powiedzieć... <laughs> Tak, ja bym chciała do ciepłej Italii, więc proszę powiedzieć, skąd ta współpraca, o festiwalu też, który się odbył w pięknym miejscu.
Italii.
Nasza współpraca sięga 95 roku, bo to właśnie wtedy została podjęta decyzja o współpracy z Fundacją Giuseppe Toniolo o wydawaniu polskiej edycji włoskiego czasopisma La Società, czyli naszego kwartalnika społeczeństwa, i od tamtej pory sukcesywnie współpracujemy z redakcją i rzeczywiście od kilku lat ta współpraca również nabrała innego wymiaru, z tego względu, że w ramach naszej współpracy realizujemy Festiwal Katolickiej Nauki Społecznej, który jest również takim dzieckiem włoskiej inicjatywy, z tego względu, że środowisko włoskie taki festiwal organizuje już od 12 lat. My organizujemy go po raz siódmy w tym roku, więc czerpiemy dobre przykłady, ale też dobre praktyki z tego, co Włosi proponują. Myślę, że takim elementem naszej współpracy jest również nasza obecność i przedstawicieli naszego kwartalnika na włoskiej edycji festiwalu i włączenie się też w dyskusję o stanie katolickiej nauki społecznej, więc liczę na to, że ta współpraca będzie owocowała, ale ona jest również widoczna w tym, że właśnie w naszych kwartalnikach na bieżąco publikujemy teksty włoskich autorów, ale również autorów z innych krajów, tak aby właśnie naszym czytelnikom dawać szansę poznawania perspektywy innej patrzenia na kwestie społeczne, bo trzeba, myślę, że tutaj przyznać, że jednak każda szkoła myśli jest troszkę inna, a te spojrzenie pozwala wyciągnąć własne, myślę, że też czasami krytyczne wnioski.
Redaktor Kamil Sulej chciał powiedzieć, że Włosi myślą trochę inaczej niż my, w tych samych, posługując się tym samym instrumentarium, ale to jest wbrew pozorom wartość. Bo te różne szkoły katolickiej nauki społecznej, czy mówić o Niemczech, czy o Włochach, czy o Polsce, one się gdzieś się jednak łączą. I trzeba mieć te oczy dookoła głowy także w kwartalniku naukowym.
To jest bardzo dobrze widoczne na przykładzie tekstu wspomnianego biskupa Mario Toso, który właśnie pisze o wojnie na Ukrainie. No, patrząc na środowisko badawcze i naukowe we Włoszech, ono potrzebowało więcej czasu na to, żeby zrozumieć kwestie związane z przyczynami, skutkami, jakie będzie ta wojna niosła, niż my, będąc w Polsce, gdzie mamy dość blisko do tych działań wojennych, ale też w jakiś sposób doświadczyliśmy tej tragedii osób, które do Polski uciekały.
Trudno nam pominąć perspektywę geopolityczną, na którą Włosi, czy wręcz na przykład południowi Amerykanie, do których tutaj należy przypisać poniekąd papieża Franciszka, to spojrzenie jest zakorzenione w zupełnie innych, inaczej jest zakorzenione niż w naszym wypadku, co nie zwalnia nas z naszej twardej tożsamości w tej sprawie.
To prawda, odnoszę się do źródła tego numeru.
Odnoszę. Tak jest, tak to.
Zachęcamy więc wszystkich do zajrzenia do tekstów. One są dostępne również online. Dziękuję panom za rozmowę i za przybliżenie tego numeru Kwartalnika Społeczeństwa.
A ja się czuję zainspirowany. Nie wiem, czy nie powinniśmy przedyskutować sprawy tych spojrzeń geopolitycznych w kontekście katolickiej nauki społecznej.
No, z przyjemnością. Myślę, że to...
Także tutaj tak nic nie sugerujemy, ale kto wie.
Tak, a myślę, że naszych słuchaczy i widzów możemy odesłać do linku, który postaramy się umieścić pod tym nagraniem, z tego względu, że kwartalnik Społeczeństwo jest czasopismem bezpłatnym i w 100% dostępnym online, więc wystarczy tylko wejść w konkretny link i wczytywać się w to, co nam proponują autorzy czwartego numeru.
I jeszcze dopowiem, specjalnie nie używałem nazwisk autorów artykułów, żeby jeszcze bardziej zaintrygować.
I tym akcentem dziękuję bardzo, zakończymy i zachęcamy serdecznie do klikania w link i zgłębiania artykułów. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy, zapraszamy, zachęcamy.
Zapraszamy.
Bądźcie z nami.